Witam, Cezary Andrzejczyk, to jest Biznes Focus. Dzisiaj kolejny temat, myślę, że bardzo istotny dla wszystkich, którzy w trakcie i po pandemii zastanawiali się, jaka jest sytuacja z tymi wszystkimi subwencjami, dotacjami i programami pomocowymi, które rząd uruchamiał wtedy, kiedy było trzeba pomagać firmom. Okazuje się, że P F R, czyli główna instytucja, która była odpowiedzialna za wypłacanie pieniędzy, pieniędzy w ramach tarcz pomocowych, teraz z-, żąda zwrotów tych subwencji. O tym, jak wygląda sytuacja z tymi zwrotami, jak z tym walczyć, jak się przy tym bronić, będę rozmawiał z Mateuszem Grosickim, adwokatem i wspólnikiem w kancelarii Graś i Wspólnicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Chciałem cię zap- Bardzo się cieszę, że jesteś i chciałbym na początek cię zapytać, o co w ogóle chodzi? No bo mieliśmy pandemię, parę ładnych lat minęło, oczywiście czas jak zawsze szyb-, mija szybciej niż byśmy chcieli, ale jesteśmy prawie pięć lat po tej sytuacji, kiedy różnego rodzaju programy pomocowe zostały uruchomione i przedsiębiorcom pomagano, żeby przez tą pandemię mogli przejść w miarę suchą stopą, były różne tarcze i tak dalej. Teraz nagle okazuje się, że jest ileś case'ów spraw, gdzie P F R przychodzi albo wysyła pismo: kochany przedsiębiorco, to zwróć nam teraz te kilkaset tysięcy złotych, bo coś tam. Jakbyś mógł powiedzieć, o co chodzi.
Cieszę się, że zauważyłeś, że, że troszkę czasu już upłynęło od tego ciekawego czasu, którym był COVID i tej ekstremalnej sytuacji, w której znaleźliśmy się wszyscy, i państwo, i przedsiębiorcy, i, i poszczególni obywatele. E, wszyscy martwiliśmy się o to w związku z zakazami, wprowadzeniem działalności gospodarczej, zamykaniem galerii, utrudnianiem w przemieszczaniu się o to, czy przedsiębiorcy przetrwają, czy utrzymamy swoje miejsca pracy. E, I państwo wymyśliło pewną koncepcję, w ramach której spółka Skarbu Państwa, czyli P F R, miał udzielać dotacji i subwencji w ramach tarcz P F R-u jeden zero i dwa zero i przedsiębiorcy mogli zgłaszać się do tych, do tych programów, głównie w celu utrzymania swojej działalności i utrzymania miejsc pracy. I bardzo fajnie to wyszło, bo ta pomoc, która została udzielona na blisko siedemdziesiąt trzy miliardy złotych, pomogła w utrzymaniu, tak się szacuje, trzech milionów miejsc pracy. Ponad trzystu pięćdziesięciu tysięcy przedsiębiorców takie dotacje i subwencje otrzymało. Natomiast dzisiaj w obliczu weryfikacji przyznawania tych subwencji spora część z nich staje przed ogromnym wyzwaniem zwrotu tych subwencji i zwrotu tych subwencji z odsetkami. To są kwoty często rzędu kilkuset tysięcy złotych.
No dobrze, to teraz powiedzmy sobie chwilę o przyczynach takiego stanu rzeczy, no bo pewnie jak oglądają nas przedsiębiorcy teraz, którzy no może nie brali takiej pomocy albo po prostu brali, ale jakąś pomoc mniejszą i nie dotyczy ich ta sytuacja, ale zastanawiają się, ale jak to? Zakładam, że wiele osób mogło myśleć, że jest wiele takich bezzwrotnych jakichś pożyczek, czy te pożyczki podlegają pewnym warunkom, ale no nie, że za chwilę po paru latach ktoś będzie żądał zwrotu całości z odsetkami, co tak jak mówisz, stanowi potężne kwoty i to może być ogromny problem dla płynności każdego przedsiębiorcy. Dlaczego tak się dzieje? Z jakiego powodu teraz P F R żąda zwrotu z tych subwencji?
Troszkę znowu trzeba wrócić do genezy. Generalnie te tarcze polegały na tym, że przedsiębiorca składał wniosek za pośrednictwem banku, wypełniał i składał pewne oświadczenia bankowi. Te oświadczenia i te dane miały być weryfikowane przez P F R przed udzieleniem subwencji i rzeczywiście dochodziło do takich przypadków, kiedy P F R odmawiał udzielenia tej subwencji. Natomiast w większości przypadków te subwencje były udzielane. P F R w ramach umów, które były zawierane z przedsiębiorcą i umów, które nie mogły być, których warunki nie mogły być w żaden sposób negocjowane, zastrzegł sobie prawo weryfikacji tych danych do czasu rozliczenia subwencji. W związku z tym część firm zmagała się z tymi kontrolami w trakcie wykonywania tych umów. Natomiast obecnie spora część przedsiębiorców otrzymuje wezwania do zwrotu tej subwencji po zakończeniu i po rozliczeniu tej subwencji. Czyli P F R wychodzi z założenia, że wprawdzie umorzyłem Ci tą subwencję i podałeś te dane, natomiast ja dzisiaj po czasie widzę, że te dane mogły być nieprawdziwe albo dostałem inne informacje od służb trzyliterowych, że twoja działalność jest podejrzana, w związku z czym ja domagam się zwrotu od ciebie całej subwencji, znów razem z tymi odsetkami za pięć lat. Co jest bardzo ciekawe, często te pisma, które dostają nasi klienci e, i w których P F R przekazuje te informacje, te wezwania do zwrotu, e, dotyczą informacji, które są przekazywane na przykład przez C B A i widzimy już po pozwach, że te informacje docierały już do, C, do P F R-u z C B A w dwudziestym pierwszym roku. Mimo tego P F R nie reagował w żaden sposób, nie informował przedsiębiorcy o tym, nie kontrolował tego przedsiębiorcy, nie podchodził indywidualnie do jego przypadku, zostawiał sobie tą, to pismo. W dwudziestym czwartym roku znów otrzymywał często pismo od C B A i po tym piśmie znów wzywał do zwrotu, po raz pierwszy tak naprawdę wzywał do zwrotu całej rozliczonej subwencji pod rygorem skierowania sprawy na drogę sądową. I dziś przedsiębiorcy w dużej mierze nie tylko z tego powodu, bo są też inne powody, dostają pozwy albo wyroki sądów w trybie nakazowym domagające się zwrotu całości tej subwencji z odsetkami. I to jest niesamowicie trudna sytuacja, bo widzimy to po, po naszych klientach, którzy są naprawdę zszokowani tym, co się dzieje. Często mają wątpliwości i, i te pisma, zwłaszcza z C B A, powodują u nich takie naprawdę emocjonalne reakcje, bo mówią wprost, ja nigdy nie miałem postępowania karnego, <laughs> nigdy nie miałem postępowania podatkowego, nie zalegam w zusie, nie zalegam w urzędzie skarbowym, a C B A twierdzi, że moja firma jest obarczona dużym ryzykiem nadużyć finansowych albo prania brudnych pieniędzy. I co ja mam zrobić?
No to jest sytuacja, w której dochodzimy do mm, takiego pytania, które zaraz ci zadam, bo patrzymy na to, jak obywatel, który przedsiębiorca jest też obywatelem, zderza się z aparatem państwa, czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której państwo przychodzi i mówi: dałem ci X, oddaj teraz X plus odsetki, bo tak. A przedsiębiorca mówi, ale przecież ja wszystko dobrze zrobiłem, nigdy nie miałem żadnych problemów. Dlaczego ktoś miałby mnie podejrzewać o to, że ja przez te kilka lat nagle zacząłem prowadzić jakąś podejrzaną działalność i wszystko było w porządku, nagle po pięciu latach stwierdzacie, że jednak nie jest, bo jakieś służby tak stwierdziły, oddaj przedsiębiorco wszystkie pieniądze, mimo że wypełniłem wszystkie warunki, terminy, płacę Z U S, płacę podatki, jestem normalnie funkcjonującym przedsiębiorcą. Zderzenie przedsiębiorcy z aparatem państwa i ryzyko takiego pozwu, bo mówi, że to się dzieje na drodze cywilnej, no może bardzo źle wpływać ogólnie na wszystkich przedsiębiorców, ale również na tych, którzy myślą o tym, żeby zakładać działalność w tym kraju. Dlaczego tak się stało i jak możemy się przed tym bronić? To znaczy, co taki przedsiębiorca, który już dostał tego typu pismo, jakie są kroki, co on może zrobić, żeby jakoś spróbować się przed tym obronić?
Pewnie. Do tego, co powiedziałeś, dodałbym jeszcze jedną rzecz. Ci przedsiębiorcy nie wydali tych pieniędzy na wakacje, nie wydali tych pieniędzy na leasing, wydali te pieniądze na utrzymanie miejsc pracy.
No właśnie.
I szacuje się, że tak konkretnie w liczbach ochroniono te trzy miliony miejsc pracy, ale dziewięćset tysięcy miejsc pracy zostało zachowanych i nie zostały wypowiadane umowy w tych szczególnych branżach. Więc te pieniądze zostały przede wszystkim przeznaczone na to, żeby nie doszło do jakiejś ogromnej skali upadłości, czy konsumenckich, czy przedsiębiorstw i do zahamowania ogromnej fali bezrobocia, która mogłaby nastąpić. I teraz tak, przedsiębiorcy, którzy do nas przychodzą, mówią jasno, my te miejsca pracy zachowaliśmy. Państwo nas do tego obligowało. Mówiło, zachowajcie spokój. My wam pomożemy. Tak? Na dzisiaj państwo, wysyłając te wezwania, w sytuacji, kiedy my chcemy mediować z P F R-em i dopytać, słuchajcie, ale dlaczego tak jest? Co jest konkretnym powodem tego, że wzywacie nas do, do zwrotu tych środków? P F R mówi, nic wam nie możemy powiedzieć. Nie ma indywidualnego podejścia, nie ma możliwości mediowania, rozmawiania z P F R-em. To jest twarde stanowisko, musicie te środki zwrócić. I teraz tak, często przedsiębiorca dostaje pozew z sądu, na którym po prostu musi w terminie, w którym sąd mu nakazał, odpowiedzieć na ten pozew, a jeśli nie odpowie, no to oczywiście sąd wydaje wyrok. Natomiast często sądy też podchodzą do tych spraw w ten sposób, że skoro jest pozew, jest sprawa dosyć konkretnie wyjaśniona i są pewne podstawy, to wydaje wyroki w trybie nakazowym. Od tego oczywiście przedsiębiorca może się odwołać i wnieść sprzeciw do sądu. Natomiast dla wielu ludzi to jest ogromny stres i obciążenie, bo po pierwsze w tym stresie już byli w trakcie kowida i utrzymali te miejsca pracy, robili to, o co P F R ich prosił, natomiast dzisiaj oni nie wiedzą, czy w tym starciu przedsiębiorca, obywatel kontra mimo wszystko państwo, bo P F R jest spółką Skarbu Państwa, czy oni mają jakiekolwiek szanse i czy jest w ogóle szansa walczyć. I my robimy sobie takie rozmowy z klientami dosyć szczere i uczciwe, bo w ramach też naszej pracy robimy różne weryfikacje, czy pod kątem przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy, czy, czy w ramach nale-, należytej staranności w podatku V A T. I my tych klientów, mówiąc kolokwialnie, bardzo dogłębnie sprawdzamy.
Sprawdzamy, czy są na liście podatników V A T, to po pierwsze. Czy mieli właśnie postępowania skarbowe, czy zalegają z ZUS-em, czy są na listach sankcyjnych, listach ostrzeżeń K N F-u, jak wygląda ich karta karna. I wszyscy ci przedsiębiorcy, jak na razie, mają te sprawy uregulowane i nie ma co do tego żadnych zastrzeżeń. Co widzimy w ramach tego dalszego sprawdzania i tego, co w siedemnastym roku również wymyślił minister finansów razem z ministrem sprawiedliwości Zbigniewem Ziobro, to ta metodyka należytej staranności, określenie pewnych branż wrażliwych, szczególnie wrażliwych na wyłudzenia w podatku V A T. To są branże budowlane, to są branże paliwowe, energetyczne, elektronika, złom i szereg innych branż. I patrząc po tych przedsiębiorcach, po kluczu, często ci przedsiębiorcy są właśnie z tych branż, więc kody P K D, które mają wpisane, są kodami, które jakby wskazują na to, że potencjalnie ich działalność może prowadzić do pewnych wyłudzeń. Na dzisiaj nawet z tych pism C B A nie wynika wprost, jakiego rodzaju zagrożenie przedsiębiorca wprowadza na rynek finansowy, tak? Mówi się ogólnie o tym, że istnieje duże ryzyko nadużyć finansowych, prania brudnych pieniędzy, wyłudzania podatku V A T, ale nie ma konkretnego przykładu. C B A i P F R mówią, my mamy pewien algorytm, jesteśmy zobowiązani do tego, żeby to weryfikować, bo o tym mówi Komisja Europejska, że w ramach tych subwencji państwo powinno to weryfikować. Jak wygląda ten algorytm, nikt nie chce powiedzieć. Tego się być może dowiemy w postępowaniu sądowym, sprawdzając te algorytmy i pisma z C B A w kancelarii tajnej sądu, bo to jest objęte oczywiście tajemnicą. Natomiast patrząc na specyfikę tych spraw i przedsiębiorców, wydaje nam się, że w pierwszej kolejności te właśnie kody P K D wprowadzają takie, prześ-, poś-, takie przeświadczenie w P F R-ze i w C B A, że ten przedsiębiorca z branży paliwowej, gość, który ma stację paliw, na której ma punkt lotto, na której ma jeszcze jakiś skup złomu i myjnię, i biorąc pod uwagę te kody P K D, to on na pewno musi brać pieniądze i nadużywać, e, zaufania państwa do płacenia podatków, bo w ramach lotto musi mieć kod P K D dotyczący branży hazardowej, w ramach paliw musi mieć kody dotyczące handlu, e, paliwami i tak dalej, i tak dalej. Więc w naszej ocenie warto jest walczyć w tych sprawach i podnosić tą rękawicę rzuconą przez, przez P F R, e, bo mamy takie przeświadczenie, że jest to bardzo prosty algorytm, który wypluwa dziesiątki tysięcy firm, bo już dzisiaj mówi się o ponad dwóch tysiącach złożonych pozwów na kwotę pięciuset milionów złotych. E, I nie warto się poddawać w związku z tym, że po pierwsze państwo zaufało przedsiębiorcom, że to ono poniesie ciężar utrzymania miejsc pracy, a po drugie to państwo powinno w sposób rzetelny rozliczać się z przedsiębiorcą i powiedzieć mu: słuchaj, musisz zwrócić, bo zrobiłeś to i to, konkretny przypadek, konkretne nadużycie, a nie w ramach jakiejś generalnej zasady uznawać, że ten przedsiębiorca potencjalnie może być nieuczciwy.
I teraz powoli zbliżając się do końca naszej rozmowy, dochodzimy do takiej konstatacji, że jednak żyjemy wciąż w państwie prawa, gdzie jest też władza sądownicza. I mamy te sądy, które mają być pewnym bezpiecznikiem, który powoduje, że ani obywatel nie będzie poszkodowany i nie będzie wobec niego nadużyć prawa przez państwo czy przez inne podmioty, ani państwo nie będzie, czy państwo będzie w jakiś sposób chronione przed tym, że przedsiębiorca czy obywatel może nadużywać prawa. To kiedy z praktyki już tej, którą macie i pracujecie z tymi klientami, kiedy te roszczenia P F R-u mogą być uznawane przez sądy za nadużycie prawa wobec tych przedsiębiorców?
Chciałbym Ci powiedzieć kiedy, bo na razie, nie chwaląc się, mamy dosyć dobrą statystykę w prowadzeniu tych spraw, mamy ich kilkanaście. Na ten moment dwie sprawy zakończyły się prawomocnymi wyrokami sądów po złożonych apelacjach P F R-u. I co ciekawe, sądy wskazują na bardzo ważne rzeczy, które prawnicy często w ramach gdzieś jakichś żartów sobie przekazują, czyli jeżeli ktoś nie ma argumentów, to najczęściej powołuje się na artykuł piąty Kodeksu Cywilnego, który mówi o zasadach współżycia społecznego. I co mówią sądy? Sądy mówią, że właśnie te zasady współżycia społecznego, zasady określone w Konstytucji o tym, że Polska jest demokratycznym państwem prawnym, który ma uskuteczniać i w swoim działaniu ma kierować się sprawiedliwością społeczną, to te normy zostały zachwiane. Już na etapie tak naprawdę zawierania tych wniosków i weryfikacji danych, które przekazują przedsiębiorcy, ale również w ramach tych kontroli i tego rozliczania. Bo jeżeli mam przedsiębiorcę, który skorzystał z ulg na złe długi, czyli czegoś, co państwo mu gwarantuje w ustawie o V A T, odliczył sobie te złe długi, a P F R po kilku latach mówi mi: hola, hola, podałeś nieprawdziwe informacje w swoim oświadczeniu dotyczącym przychodów i spadków przychodów, bo te cyfry się różnią. Oszukałeś nas, a złożyłeś te zapewnienia, te oświadczenia pod rygorem odpowiedzialności karnej, więc tu jeszcze wchodzi nam ewentualnie odpowiedzialność karna tego przedsiębiorcy za złożenie nieprawdziwych oświadczeń. Więc jeżeli on skorzystał z prawa, któremu dają przepisy prawa i mógł skorzystać z tych ulg na złe długi i te cyfry się różnią, to sąd mówi jasno: P F R-ze, zaniechałeś swoich obowiązków, łamiesz zasady demokratycznego państwa prawnego, łamiesz zasady zaufania obywatela do państwa e, i nie możesz domagać się zwrotu tych środków i te powództwa są oddalane. Tych przypadków jest mnóstwo z różnych powodów, powiązań pomiędzy spółkami, e, liczby pracowników, przeliczenia etatów, właśnie tych ulg na złe długi, tych informacji z C B A, tych case'ów jest mnóstwo, natomiast na razie sądy, chwała Bogu, powiem to wprost, stają po stronie przedsiębiorców. Brakuje tutaj troszkę wsparcia Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw, w mojej ocenie, być może Rzecznika Praw Obywatelskich, w tym, żeby jednak stanąć za przedsiębiorcami i wyjaśniać te sprawy, i brakuje przede wszystkim indywidualnego podejścia P F R-u, bo wszystkich to kosztuje. Nerwy, tak. Pieniądze, czas sądu, które działają tak jak działają, dosyć, dosyć wolno te sprawy są rozpoznawane.
A na końcu to kosztuje też Skarb Państwa, bo P F R musi później ponieść koszty procesu, które są też kilkudziesięciotysięczne, bo te sprawy to nie są sprawy, których wartość przedmiotu sporu to jest kilkanaście tysięcy złotych, tylko kilkaset tysięcy złotych. No i tak w takiej rzeczywistości niestety żyjemy i trzeba w mojej ocenie walczyć, nie wolno się poddawać. Fajnie, że, że rozmawiamy o tym problemie, bo on się staje coraz bardziej powszechny. Z tego co wiemy, to P F R szykuje kolejne dziesiątki pozwów, więc ta sytuacja na pewno negatywnie wpłynie też na, na relacje między przedsiębiorcami a, a państwem i właśnie na to zaufanie do państwa, no bo celem tego programu miało być właśnie wsparcie państwa i pokazanie zaufania państwa do przedsiębiorcy. A dzisiaj to zaufanie jest wystawione na dosyć sporą próbę.
I na koniec, ponieważ zawsze staram się też z moimi gośćmi rozmawiać o takich praktycznych aspektach poszczególnych mechanizmów czy zjawisk, na koniec chciałbym zapytać cię o to, co powinien taki przedsiębiorca, który powiedzmy dostaje takie wezwanie, myśli sobie, co to jest, o co chodzi i przerażenie, stres, wiadomo, tak?
Mhm.
Pierwsze reakcje, które towarzyszą zazwyczaj w tego typu sytuacjach. Jakie kroki powinien zrobić? Spróbujmy to jakoś uporządkować, co on może zrobić, jakie ma możliwości, ile czasu ma na to i jak to powinno wyglądać w praktyce.
Mhm. W pierwszej kolejności trzeba odbierać korespondencję z poczty, bo to niestety jest częsty przypadek w obywateli, że jeżeli widzą, że coś jest z urzędu, z sądu, to może lepiej nie odbierać, to jakoś, jakoś, jakoś to minie.
No właśnie. Zwlekają.
Więc y, trzeba odebrać tą korespondencję z tego powodu, że mamy dwie możliwości. Albo sąd uzna, że wydaje wyrok nakazowy, co często budzi przerażenie, bo jeżeli widzę wyrok, to mówię, ok, jest już wyrok, to to jest pozamiatane. Natomiast wyrok w postępowaniu nakazowym w stosunku do niego może być wniesiony sprzeciw w ciągu czternastu dni, a jeżeli dostajemy pozew, bo sąd uznaje, że nie ma podstaw do wydania wyroku w trybie nakazowym, to mamy określony przez sąd termin na odpowiedź na pozew. I trzeba tych terminów niestety dochować z uwagi na przepisy prawa.
I to jest czternaście dni?
Czasem to jest czternaście dni, czasem to jest dwadzieścia jeden dni. Tutaj sąd już samodzielnie w pouczeniach wskazuje termin do złożenia tej odpowiedzi.
No to wcale nie jest tak dużo, umówmy się.
Nie jest dużo, bo te sprawy są skomplikowane i wymagają dokładnych analiz, nie tylko prawników, ale często też księgowych. Także warto skorzystać z pomocy na pewno adwokata. Coraz więcej firm, które specjalizują się w różnych odszkodowaniach, które nazywają się kancelariami, ale w których nie pracują ani adwokaci, ani radcowie prawni, też próbują świadczyć tą pomoc. Często warunki finansowe udzielanej tej pomocy są, są koszmarne dla, dla przedsiębiorców, bo są wrzucani w pułapkę, a ten stres i ta sytuacja, która jest spowodowana otrzymaniem tego pozwu na kilkaset tysięcy złotych, na pewno też powoduje zagubienie u przedsiębiorców. Dlatego zalecałbym skonsultowanie się w tego typu sprawach z adwokatem, radcą prawnym i, i podjęcie tej rękawicy rzuconej przez P F R.
Mateusz Grosicki, adwokat i wspólnik w kancelarii Graś i Wspólnicy, był gościem Biznes Focus. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Jeżeli Państwo zastanawiają się, co robić w tego typu sytuacjach, bo może macie inny case, może dostaliście wezwanie z urzędu skarbowego czy z jakiegoś innego urzędu, a nigdy nie mieliście takiej sytuacji wcześniej i musicie jakąś reakcję podjąć i, i zawalczyć z tym aparatem, to zachęcamy do tego, żeby jednak udać się po profesjonalną pomoc adwokatów, prawników, którzy powiedzą wam, jakie kroki należy podjąć. Takie tematy, praktyczne tematy ważne dla konsumentów, dla przedsiębiorców, tylko u nas w telewizji biznesowej. Widzimy się niedługo, do zobaczenia.